A więc wróciłem. Przesyłanie trwa, a ja rozpoczynam kolejną misję z wojowniczych żółwi ninja. Haja! <clears throat> I kolejny filmik. Dobra? No to teraz filmik.
Jeśli chodzi o elektronikę, to miejsce było istną kopalnią złota. Znalazłem tonę przydatnych obwodów. Było tam tyle gadżetów, że musiałem wziąć furgonetkę, żeby je wszystkie zabrać.
Powaga? Cienko u nas z kasą, co nie? Więc dorwałem fuchę i występowałem na dziecięcych imprezach jako Kałabanga Karl.
Kałabanga Karl? Dobrze, że tego nie widziałem.
Masz rację. Mówię ci, brachu, dzisiejsze dzieciaki to okrutne potwory. Ledwo uszedłem z życiem. Udałem się tam, gdzie miał na mnie czekać Don, lecz furgonetki nie było.
Nie narzekaj, dotarłeś do furgonetki w jednym kawałku.
Ta, na moją skorupę. Don? Zgłoś się, Don.
Majki, to ty?
A kto inny?
I rozpoczynamy misję jako Michelangelo.
Słuchaj, jestem teraz trochę zajęty. Możesz do mnie przyjść?
O, jasne, Don. To żaden problem.
Dzięki.
Buja! Spróbuję się dostać jak najwyżej, żeby nikt mnie nie zauważył.
Oj, przestań, Majki. Ten kostium nie jest aż tak upokarzający.
No to niech Donatello sam go przymierzy. Odcinek tamten z trzeciej misji trwa już jeszcze minuta i by było 15 minut.
Maksymalny wypas. Buja!
Długo będzie się trochę przesyłać, ale...
Hej, Majki! Miałeś może okazję wypróbować te zmodyfikowane nunchaki, które ci zrobiłem?
Jeszcze nie, ale dzięki za pomysł. Jeśli Michelangelo zacznie machać nunchakami za pomocą techniki blokowania, będzie mógł unieść się w powietrze i odlecieć.
Tak, jego broń to nunchaki. Na początku nie wiedziałem, gdzie iść, to było naprawdę głupie. Po boku miałem ścieżkę.
Buja!
Tak, Michelangelo będzie mówił dużo razy buja i takie inne.
Ja! Buja!
No, będziecie musieli znieść tego jego buja.
Super sensacyjnie, niesamowitastycznie, brachu! Boja!
Tak, to jego ulubione słowo. Widzicie tam balony i zobaczycie za chwilę.
Maksymalny wypas!
O, mamy tu nocnego strażnika. Grafiki jego. Zobaczycie, skąd dobiegają te balony. To jest moja ulubiona misja, muszę powiedzieć.
Boja!
Lubię do niej wracać, później zobaczycie.
Nie!
O!
Super! To parada!
Jaka parada?
Parada MTKN-u!
Nic mi to nie mówi.
MTKN! Międzynarodowe Targi Komiksów Niezależnych. Czy ty w ogóle na czymś się znasz?
On nie powinien się odzywać. Tak do Donatella. Tak, ciekawe co by było, gdyby ktoś go zobaczył. Żółwia na żółwiu. Tam widzieliście monetę, to chyba ją najtrudniej zdobyć.
Wow, lepiej trzymać się od tego z daleka.
Mógł mi wcześniej powiedzieć. O. To chyba jak będziemy na
Na!
Hej!
kolejne balony wchodzić.
Patrzcie na tego dzieciaka w kretyńskim kostiumie!
Człowieku, z taką twarzą siedziałbym cicho.
O, ty! Brać go!
Super sensacyjnie, niesamowitastycznie, brachu!
O.
Maksymalny wypas!
Będziemy się blokować.
Niesamowicie! Boja!
Tak.
Ja! Maksymalny wypas! A!
Oś ty.
Boja!
Za pomocą Michaela możemy.
Ja!
Mikey'ego.
Ja!
Możemy bardzo szybko ich atakować.
Boja! Super sensacyjnie, niesamowitastycznie, brachu!
Tak.
Maksymalny wypas!
Parada żółw idzie. O, teraz musimy się przedostać przez wiaterek.
Maksymalny wypas!
A, tutaj.
Don!
No, bądź optymistą.
Człowieku, to przecież świecące odpady toksyczne.
Czy już wiemy, co to jest? Świecące opady toksyczne.
Maksymalny wypas. Boja!
Tak. Michelangelo może jest zabawny, ale też umie porządnie walczyć.
Maksymalny wypas.
Tak, zbierzemy monety.
Maksymalny wypas. Na! Na!
Oj, tu chyba będzie ten moment, co jest dla mnie chyba najzabawniejszy.
Boja!
Jak ci idzie, Mikey?
O, słuchajcie.
Chyba jeden z tych balonów zaczął przeciekać.
<laughs> To naprawdę jest mój ulubiony moment. Ale nie zginę, żeby to jeszcze raz usłyszeć. Nie zginę, nie zginę.
Na! Na!
Ale musicie przyznać, że to było zabawne.
Boja!
Dobra, gdzie teraz? Na dół. I walka.
Ej! To prywatna gra, wybryku natury!
Znowu to samo? Nie! Boja!
Tak. Jeszcze tego jednego pokonamy.
Maksymalny wypas. Super sensacyjnie, niesamowitastycznie, brachu.
I wszystkich rozwalamy.
Maksymalny wypas.
Tylko jeden? Stawiać się więcej. Bo Michaelowi się nudzi. O ludzie.
Boja!
Chodźcie. Oś ty. Już nie żyjesz, ty. O, to było niezłe.
Boja!
Ja! Wymiata! Maksymalny wypas! Super sensacyjnie, niesamowitastycznie, brachu!
Tak.
Ja!
Będzie mówił takie różne rzeczy. A nawet niezłe efekty.
Maksymalny wypas! Ja! Auć, to musiało boleć! No popatrz! Pierwszy raz tego dnia mi się pofarciło. Ja!
Nawet najpotężniejszy ninja musi kiedyś odpocząć, by odzyskać siły i świeżość umysłu.
Tak, odpoczniemy chwilę. I już nie.
Nie!
Doładowaliśmy swoją energię, zapomniałem o tym. Dzięki, że mistrz nam przypomniał. Znaczy mi przypomniał.
Buja! Ach! Ober...
Zapomniałem. Ciekawe, jakby to było bardziej oddalone. Po jakimś czasie przestaną nam się nunchaka kręcić.
Buja!
I to właśnie będzie. O, udało się. Zademonstruję.
Na, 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 na.
Przedtem to jakoś inaczej to robił.
Hej Don, nie opuściłeś Nowego Jorku, co?
Twój sygnał robi się coraz silniejszy, więc musisz się zbliżać.
Wygląda na to, że reklamy w końcu na coś się przydadzą.
W ogóle o czego to jest reklama?
Buja!
Niech ktoś mi powie. Bo inaczej ja nie będę spał. I jest! Ile dostałem punktów? 0? Da, nienawidzę ich. Dostałem 0 punktów, bo nie widzieli mnie. Ale każdy może tak mówić, żeby mnie zniechęcić. Chyba zrobię to w dwóch partach, na to wygląda.
Tylko nie to.
O, to są nowi kolesie, co rzucają kwasem, jak sami widzicie. Nie.
Maksymalny wypas!
Łatwo ich się pokona.
Buja! Ja! Maksymalny wypas! Super sensacyjnie, niesamowitastycznie, brachu!
Ci kolesie to się nazywają purpurowe smoki, pamiętam to.
Maksymalny wypas! Super sensacyjnie, niesamowitastycznie, brachu!
Jeszcze z kreskówki.
Nie skończyliśmy.
Don, kiedy cię w końcu dorwę...
Kupiłem nam pizzę!
Uściskam cię, bo jesteś moim bratem.
<laughs> To też jest dobre, naprawdę.
Maksymalny wypas.
Michelangelo wszystko pewnie by oddał za kawałek jedzenia.
Boja!
Tutaj można. Ale też można, o, w taki sposób.
Nie mogę się przebić przez ten wiatr! Jestem w jakimś opuszczonym budynku.
Chyba jesteś dokładnie nade mną.
W końcu! Miejmy nadzieję, że winda działa.
I miejmy nadzieję, że się zmieszczę w limicie. Chyba że to będzie trwało no więcej niż kilka sekund. Ale winda jest taka wolna, widzicie sami. Odwołuję to, szybko jest dosyć.
To nie mój dzień.
Ale mamy niespodziankę, purpurowe smoki nas zaatakowały.
Boja!
O, dwóch naraz. No chodź tu. Chciałeś ze mną pogadać?
Maksymalny wypas.
Pogadaj z moimi nunchakami. Oś ty. Nie daruję ci. Ej, niezłe kopnięcie. Żyjesz? Zależy, że nie żyjesz. Ale zes. Gębę chcesz?
Boja!
Sam się prosił. Jeszcze niżej. Juhu!